T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Która to już pana Wigilia? To pewnie niezliczone ilości.
Eee, no licząc, że byłem na pierwszy raz na Wigilii w dziewięćdziesiątym trzecim albo czwartym roku, no to pewnie gdzieś koło dwudziestu. Eee, dokładając do tego Wigilię Oldboyów, no to za trzydzieści.
Zmieniało się coś przez te wszystkie lata, czy to jest całkiem to?
Eee, znaczy frekwencyjnie jest mniej więcej tak samo jak było, prawda? Jest trochę inny anturaż, ale, ale myślę, że ta niebieska rodzina, którą wszyscy tworzymy, jak widać tutaj piłkarze i sympatycy, i działacze, i trenerzy, i byli piłkarze, to to się nie zmieniło, że to zawsze było tutaj fantastycznie i, i mam, mam nadzieję, że tak będzie. Na razie mamy się z czego cieszyć, jesteśmy w ósemce, więc ten rok, który był na początku mało ciekawy, yy, dobrze, że się w miarę dobrze kończy. Yy, nie będę cytował klasyka, że się mężczyzny nie poznaje po tym, jak się zaczyna, tylko jak się kończy, ale jest, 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 no, no jest dobrze. Ja jeszcze liczę, liczę na to, że, że w tych świątecznych nastrojach yy, piłkarze wrócą z Niecieczy z, na tarczy. Nie, nie, przepraszam, pomyliłem, z tarczą, nie na tarczy. I, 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 te, i te święta w ich rodzinach, i w naszych rodzinach niebieskiej rodziny będą jak najbardziej wesołe.
Tutaj mówili, że bardzo dobry rok mamy za sobą, a jakie ma pan nadzieje i obawy na ten kolejny, bo jak i jedne, jak i drugie pewnie są.
No nadzieję mam takie, że w końcu ten klub będzie grał na stadionie, na jaki zasługuje. Czy to będzie Stadion Śląski, czy to będzie stadion przy Cichej, to już pokaże przyszłość. To jest pierwsza sprawa, bo naprawdę troszkę, troszeczkę się źle ogląda czasami w telewizji mecze, kiedy się widzi ten nasz wysłużony stadion. Myślę, że drużyna idzie w dobrym kierunku, jeżeli chodzi o aspekt sportowy. Mamy sporo młodych graczy, którzy wnieśli sporo świeżości i powiewu do tej drużyny. A obawy? No czytając jakieś wieści, że znowu jakaś komisja licencyjna coś tam czegoś od nas chce, no to te obawy będą zawsze, póki nie będzie jakiejś jasnej deklaracji, tak, że wszystko jest okej i tak dalej, ale obserwując to, co się dzieje w tej chwili na naszej scenie politycznej, <laughs> to to jest małe miki. Natomiast myślę, że myślę, że po prostu jeżeli będziemy iść dalej tą, tą drogą i sportową, i organizacyjną, że to wszystko małymi kroczkami pójdzie do przodu, to gdzieś tam się doczekamy kolejnych gwiazdek na tej pięknej ścianie.
No i na koniec chciałem zapytać jeszcze, czego pan życzy ruchowi, piłkarzom, trenerom, kibicom, działaczom, ogólnie niebieskim.
No zdrowia przede wszystkim, resztę trzeba se samemu wykombinować, no i, i zdobycia tylu punktów, żebyśmy spokojnie podeszli do ostatnich siedmiu spotkań w tym sezonie. No i Dalszego rozwoju niebieskiej rodziny w całości, bo tutaj nie możemy jakby rozgraniczać. Oczywiście piłkarzom życzę jak najwyższych kontraktów, działaczom życzę, żeby mieli środki na to, żeby jak, jak najwyższe kontrakty płacić, żebyśmy byli wszyscy zadowoleni i oglądali ciekawe, emocjonujące mecze, zawsze kończone przynajmniej jednym punktem.